No nad nami jest. Właśnie przeleciał. Bo, kurwa bomba.
Ja pierdolę. Zrzucił, leciał tak nisko, że zrzucił bombę, która go wysadziła, czy mi się wydaje? Ale skrzynka pierwsza zniszczona.
O kurwa. Dobra, my mamy... Ej, my mamy wóz tutaj, możemy podjechać tam. Czy wy... Wy biegnijcie.
Kur...
Wiecie, gdzie nasz wóz stoi?
Nemo sabotażysta.
Mati, Buniu.
Ale mniej więcej tak.
To zapierdalać tu.
User left your channel.
Zatrąbiłem raz, kurwa, musicie wiedzieć, gdzie to jest. Ktoś mnie musi pokierować zajebiście. Przydałoby się.
A stara się kierować drogą na południowy wschód, a po, e, potem na sam... Sorry, na południowy zachód i na zachód. Południowy zachód, ten.
Południowy zachód?
Kurwa. Buniu w lewo, w lewo, w lewo.
Tak, southwest.
Okej.
Nemo kamikadze.
Buniu w lewo, kurwa. Minąłeś się.
Uważajcie, oni też mają A T. Znaczy nie namierzone, ale mają. Ja pierdolę, nie wiem. Co...
Tak, drugi dołącza tam do niego.
Dobra, widzę ich.
Jak wejdzie w te krzaki już, niech może te krzaki zaramy.
Mówisz?
Przebiega, przebiega.
Strzelać?
Nie, ci w mieście zostańcie.
Ale mam idealnie go na muszce.
Ale jest daleko, poczekaj, aż podejdą bliżej do was.
Wóz?
Jedzie Hunter, jedzie Hunter, uwaga. Będzie się wbijał w ten. Hunter będzie wjeżdżał na skrzynię. Uwaga, przejechał, ominął skrzynię. Pojechał chyba na trzeci punkt. Nie, no po kolei mają ten, nie mogą zniszczyć trzeciej skrzyni.
Oni strzelają tam jeszcze dalej trochę.
Co najmniej czterech.
A co tam widzisz, Krystian?
Wjeżdżają do nas, chcą do nas podjechać i panowie mogą do was uderzyć albo jadą w naszą stronę.
Patrzą na mnie.
Hunter na zachód. Hunter do was jedzie.
Objechał, tak? Na wzgórze wjeżdża. Rejro chyba trzeba jest w las.
Krystian, spierdalamy stąd.
Jo.
Schowaj się, schowaj się, schowaj się, schowaj się tu, za kamieniem.
Trąbi Hunter. Na zachód. Zajebać mu Z T?
Co to kurwa granatem do... Ma ktoś coś A T K?
Nie widzę go.
Uważaj, podchodzą, podchodzą, podchodzą. No. Poczekaj, wybiegnę tutaj z lewej.
Widzę chyba gościa.
Ostrożnie, siedź tu na razie.
Nie, dobra, to jest krzaki.
Dobra, widzimy go. Stąd tej góry.
Na wschodzie wchodzą, będą wchodzić od miasta.
Strzelają na naszą starą pozycję jeszcze. Oni walą jeszcze dalej tam. Widzisz, skąd płacają te tracerty?
Ostrzelać go trochę?
Nie, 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 po chuj. Niech on wyjdzie stamtąd, z tego auta. Jak on wyjdzie, to go wtedy zajebiemy, bo to auto chyba się nie da rozjebać tak szybko.
Gdzie jest?
My schodzimy.
Uwaga, samochód wjeżdża na górkę, na północ. Widzę?
Widzimy go. Oponę mu rozjebie. Kurwa, za to.
Zajebać mu Z T? O cholera. A T.
Mati, jak się któryś zbierze, od razu podejdzie, to otwiera ogień.
Okej, okej. Odkąd mogą iść?
O tutaj zaraz z mojej pozycji, od zachodu, od wschodu, ewentualnie od twojej, od północy, od południa.
Zniknęli.
Okej, okej.
Raczej południe moje za kamieniem to możesz obserwować, ja mogę...
Podchodzę.
Widzę, gdzie nasi zginęli.
Cisza radio.
Widzę, gdzie nasz K M leży, no. Nie wiem, gdzie ten pojazd. Pojazd nam spierdolił, straciliśmy dwójkę, cholera. O, uwaga, czołgają się wąwozem. E, będą wychodzić na koło skrzyżowania dróg. Dwóch, dwóch gości na pewno idzie wąwozem. Trzech. Słyszycie? W mieście.
Będą szli drogą, czy będą szli od lasu?
Będą wychodzić. Wyjdą na drogę. Wyjdą na drogę tą e, na południu, poprzeczną na południu. E, południowym wschodzie.
Widzę.
Będą wychodzić, no już nie wyszli.
Mati, przygotuj się.
Okej.
E, Rejro, co robimy? Olejmy ten pojazd, to była podpucha, żeby nas ten... No, przejechał, więc na razie nas nie zajdzie od tyłu. Pewnie jak już miał kogoś, to pewnie wysadził na naszych plecach. Możemy spróbować. A już tam biegnę. Na północnym zachodzie od nas. Na szczycie byli. Prawie na szczycie. Możliwe, że nas wy... wyspotują, jak tam znowu wyjdziemy. Bo byli na dosyć odkrytej pozycji. Za kamieniem tylko. Nie wiem, ja bym zszedł gdzieś tam na skrzynkę, żeby widzieć ją jakoś. Albo teren koło. Ona jest tak sobie już teraz, bo też jest odkryta. Tak? Już tam koło skrzynki?
Czy, czy mogę strzelać?
Piechotę eliminujcie, Huntera ten. Huntera zaraz dowalę. Muszę go znaleźć. Wiesz, gdzie, widzisz gdzie jedzie? Jesteś w stanie mi pokierować? Ja chyba znowu to samo robi.
Nie.
User left your channel.
Nice, nice.
Gdzie się...
Już, już się wyrównaliśmy. Mati, jak możesz, to spierdol gdzieś i zmień pozycję.
Jestem otoczony.
Mati, skąd do ciebie wa-
Yy,
Z każdej strony.
User joined your channel.
Nie widzę tego zasranego Huntera.
Uważaj, Mati, on idzie do mojej pozycji.
Brzmi, jak był cholernie blisko. Nie no, zniknął mi. To ja też widziałem już, a za późno.
Nie, napierdalaj do niego.
nie.
To od nas był strzał.
Ja, ja strzelałem do niego, widziałem go.
Samochód wraca. Jop. Cholera. Ja bym się go cofnął i dojebał gdzieś. Właśnie próbuję. O, rakieta poszła. Mati, nie mów, że strzeliłeś. Mat... No cholera, radio i lew... Bo jeszcze nie zdążyli zabrać. No nie powiedziałeś o ile. Ej. Myślisz. Mat... E, Buniu jesteś? Właśnie próbuję się na nie ustawić, ale... Na razie może lepiej nie. Buniu, widzisz skrzynkę? Ktoś musi widzieć skrzynkę, obserwować ją cały czas.
Na skrzynkę.
Do mnie wyspotowali mi cholera. Chyba wchodzą na nasze wzgórze. Co ty z takim zezem to? Dobra, już mi znikłem. Ale uważaj, Rejo. Spróbuję się na nie ustawić i je po prostu wpierdolę. W las czy... Co ja szukam jakiejś takiej, żeby go z miarę odległości bezpiecznie jebnąć. Widzę, widziałem, gdzie zakręcał. Może tym razem mi się uda go trafić, jak tu się pojawi. Widzę też skrzynkę z mojej pozycji, nie? Nikogo nie ma koło skrzynki. Ostrzał. Bo nie walczy. A południowego wschodu, południa, no. No musimy wtedy podejść. Ja spróbuję wtedy jebnąć może tego Huntera. Tam, widzę, widzę. Widzę Huntera. Dobra, się schowaj wtedy lepiej. Mam nadzieję, że nie zajebie w żadne drzewo ta rakieta. Jo, zajebała w drzewo. Dobra, wyjebane. Bo już spaliłem pozycję. Spieprzam. Pierdolony kurwa las.
Czy ktoś jest w domu, gdzie jest skrzynka? On pewnie jest blisko wrogowy, on dlatego nie mówi. Widzi ktoś? Widzi ktoś w ogóle skrzynkę?
Sukin kot jest w dwupiętrówce.
W którym budynku?
Dwupiętrówka.
Jest tylko jeden czy dwa są takie?
Od... Nie wiem, jeden dostał, drugi zbiegł gdzieś do lasu. I jeden chyba siedzi mi na plecach w budynku.
User joined your channel.
Jest tylko jedna jednopiętrówka. Na skrzyżowaniu.
Kurwa.
Co gracie?
Dalej P V P.
User left your channel.
Rejror. Trzeba zrobić coś z... wiesz. I zróbmy o... <coughs> Spróbuj ogarnić. <coughs> Dobra. Trzeba, trzeba to opatentować. <coughs> To jest ileś tam up. Widzisz skrzynkę? Bo ja cholera zniknęła mi.
Ja podbiegam do budynku, gdzie, obok którego jest skrzynka. Aby mnie nie zabili. Nie. A zaraz pewnie będę przełączał. Teraz przełączałem, tak. Dobra, widzę skrzynkę, są cholernie blisko. I widzę, gdzie nasi padli. Na północnym, na południowym wschodzie od skrzynki. A nie widzę go. Znaczy jak się wychyla, to go widzę, ale... Mogę zapierdolić w niego. Mogę zajebać i się schować. Idealnie ktoś wychodził, ktoś wychodził, jak strzeliłem. Ktoś się pojawił. Nice.